Co powiem? Lampy walą po oczach. Taki pół relaks, ale o tej porze wieczornej to powinni regulację zrobić, aby w ogóle nie bawić się w takie wydziwiane historie z tymi łańcuchami. Dźwięk jest zawsze fajny w knajpach, to fajnie się stosuje do wydzielania przestrzeni. To przegadany projekt. I władowali fortunę w te elementy, które trzeba będzie teraz czyścić. Tu też jakiś chory pomysł z utrzymaniem w czystości, higieną. No już widać. O, też jakieś sprawy z silikonem jeszcze nie są wyczyszczone. No ale to wiadomo, nie w pośpiech. Ale współczuję ludziom sprzątającym te ich spa. No, ogólnie mi to tak ciężko się zrelaksować. Jak ja z facetem podczas zabiegu gadaliśmy o dużych sprawach tam. Jak to się gada, prawie że jak u fryzjera. Mam zabieg jak zabieg. Ale, ale fajne doświadczenie.